Piosenkarka Doda po prostu pozamiatała na komisji, nadzwyczajnej komisji do spraw ochrony zwierząt. Nie zapomnijcie polubić tego filmu i zostawić komentarza. To pomaga moim zasięgom, za co bardzo Wam dziękuję. A teraz obejrzyjcie sobie fragment z tejże właśnie komisji sejmowej, gdzie Doda robi po prostu miazgę. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału.
Pierwszy zapraszam pani Dorota Rabczewska, tak? Bardzo proszę.
Droga Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj tu być. Przede wszystkim odnosząc się do tej komisji, bo jestem pierwszy raz w takiej sytuacji, chciałam powiedzieć, że jestem w szoku. W szoku, ponieważ widząc ten stół za mną, widziałam głupie uśmiechy, widziałam szydercze miny i śmianie się w momencie, kiedy mówiliście Państwo o śmierci zwierząt, czy reakcji chorych dzieci, czy chorych ludzi. Jak to jest możliwe, że... No ja rozumiem, że pieniądze to jest wszystko i że walczycie o każdą złotówkę, no ale trochę szacunku do tego stołu, który stara się walczyć o kogoś innego. Nawet udawajcie, po prostu się nie śmiejcie, bo to świadczy o zaburzeniach psychicznych i nie naszych, tylko waszych. Nie śmiejcie się w twarz, kiedy mówimy o śmierci zwierząt i śmierci ludzi. Bardzo proszę, bo mam nagrane nawet kobiety, jak się śmieją. To jest szok. Szokujące. Jedna z pań tutaj pięknych i uroczych powiedziała mi, że polityków ludzie nie słuchają, a panią wysłuchają. Więc jako artystka kochająca psy, nad życie nie będę mówić dzisiaj politycznym językiem, ani dyplomatycznym zresztą, jak słyszeliście, bo po prostu nie potrafię, nie umiem. Będę mówić prosto z serca, bo właśnie ten język ludzie rozumieją i za nim idą, jak widać. I właśnie też oni mnie poprosili, żebym tutaj przyszła. Chciałoby się powiedzieć, że nasze człowieczeństwo zeszło na psy, ale bym psy obraziła. I jako jedna z tysięcy obywatelek, która pomaga schroniskom i pomagała, nie miałam świadomości i pojęcia, jakie jest drugie i trzecie dno. Jakie dno stoi za tym biznesem. W ogóle nie sądziłam, że katowanie zwierząt w Polsce to jest tak dochodowy biznes. Pod płaszczykiem pomocy schronisk czy stowarzyszenia kryje się piekło bezdomnych czworonogów, które widziałam na własne oczy, niestety. A państwo i my, nie interesując się tym, przyzwalamy na to. I nie sądziłam, że wpłacając datki na różne stowarzyszenia czy schroniska, sponsoruje wakacje tych kierowników, czy jacuzzi, czy jakieś ich dobra. A psy umierają wtedy w męczarniach. I nie sądziłam, że co trzecie schronisko jest prywatne, prowadzone przez przedsiębiorców, którzy pieniądze od gminy nie przeznaczają na dobro zwierząt, tylko dla siebie. I nie miałam zielonego pojęcia, że w Polsce jest prawo, które z taką łatwością pozwala psychopatom, sadystom, który nawet oko nie drgnie na zło zwierząt, Z wyrokami za znęcanie się nad zwierzętami dalej prowadzić schroniska. Tylko że już za zamkniętymi drzwiami, bez możliwości fotografowania i bez wpuszczania wolontariuszy. I nie miałam pojęcia, drodzy Państwo, nie miałam pojęcia, że zobaczę te wszystkie zdjęcia, tych wszystkich katowanych zwierząt, wszystkie te raporty, statystyki umieralności, fora, na których kasta schroniskowa naradza się, jak obchodzić system, jak pobierać pieniądze za uśmiercone zwierzę lub dwa razy za to samo, jak nie leczyć zwierząt, jak obchodzić adopcję lub dawać do fejkowej adopcji, żeby móc później uśpić zwierzęta. Ludzie, całe nasze społeczeństwo nie miało o tym pojęcia. Nikt nie miał pojęcia, ja nie miałam świadomości, że schroniska dostają z naszych pieniędzy, może jestem jakaś głupia albo naiwna, od miliona do 2 milionów złotych rocznie, 2,5 tysiąca w górę za odłowienie każdego zwierzęcia, więc oni sobie biorą te zwierzę, później znowu wyrzucają i znowu sobie odławiają, a my o tym nie wiemy. I 500 złotych za kastrację w górę. Za kastrację, która bardzo rzadko kiedy się odbywa, bo nie jest ona w interesie schronisk czy fundacji, może to jest kontrowersyjne, co powiem, ale fundacji również. Gdyby zwierzęta były chipowane i masowo kastrowane i wydawane do adopcji, nie mielibyśmy tego problemu schronisk. Czyli co? Nie byłoby biznesu, nie byłoby żadnego interesu, bo dopóki bezdomność zwierząt będzie interesem, będziemy się tutaj spotykać. A ja na pewno będę przychodzić. I przyznam szczerze, na brawa, kochani, jeszcze będzie chwila. Przyznam szczerze, że mi, osobie bardzo wrażliwej, złamało to psychikę. Ja tu siedzę ostatkiem nerwów, bo ja jestem bardzo emocjonalna, jak niektórzy może znają moją przeszłość. I ja już nigdy nie będę cieszyć się z zimy. Nigdy. Ja już nigdy nie wyjdę z moimi psami na śnieg, bo jak osoba inteligentna, wrażliwa, emocjonalna mogłabym się cieszyć, kiedy to wszystko zobaczyłam i wiem, że parę kroków dalej, obok mnie są schroniska i miejsca, gdzie zamarza pies, ponieważ państwo doprowadziło do takich luk w systemie, że sadysta może oblewać go wodą na mrozie, bo też takie zdjęcia i nagrania widziałam. I jeszcze na tym zarabiać. I jeszcze być chroniony. Ja naprawdę nikomu nie życzę, żebyście zobaczyli te zdjęcia, które ja widziałam. Nie życzę, bo nie będziecie mogli spać po nocy. Już udało mi się, powiedzmy, przekształcić schronisko w Bytomiu, ale jeszcze mam takie schronisko jak w Sobolewie. I jeszcze jest dziesiątki takich miejsc, gdzie jest to miejsce wegetacji, przechowalni i mordowni dla poturbowanych życiem zwierząt. I nie są nawet przygotowane na pory roku. Słuchajcie, schroniska nie mają pojęcia, że jest coś takiego jak zima. One są w szoku, że są 4 pory roku. Infrastruktura i budy w każdej umowie z miastem leżą po ich stronie, a psy zamarzają w kojcach. I czym to się różni od bezdomności? No tylko tym, że nie mogą uciec. Tylko tym. I że zarobiły pieniądze na swojego pana, który sobie siedzi w jacuzzi, bo wystawił fejkową fakturę na schronisko. Gdzie są kontrole? Gdzie są ludzie, którzy powinni sprawdzać te wydatki? Nie ma ich. Takie miejsca nie są zdolne do przetrzymywania zwierząt i nie powinny tego robić.
Trzeba jak najszybciej poza kastracją, zwiększoną kontrolą i koniecznym zaczipowaniem zrobić wszystko, aby prywatyzacja schronisk po prostu się nie opłacała, bo jeżeli oddamy je stowarzyszeniom, to przedsiębiorcy będą zakładać stowarzyszenia i obejdą system. No przecież widzimy, jacy są obrotni. Jak najwięcej kampanii społecznych, żeby uczyć ludzi, jak traktować swoje własne psy. Skoro właściciele zostawiają swoje psy na łańcuchu, zamarznięte, kiedy obok siedzą sobie w ciepłym domku i jedzą ciepły posiłek i nawet im oko nie drgnie, to czemu oczekujecie od właścicielki schronisk, żeby miała większą empatię do cudzych? Dzieci powinny od najmłodszego uczyć się miłości i troski o istoty bezdomne, zależne od nas, a nie z rodzicami zostawiać psy bez picia jedzenia, bo sobie na wakacje jadą na 2 tygodnie albo do lasu. Nie ma kar, mandatów, więzienia za brak odpowiedzialności za istotę żywą. Pies to nie jest obowiązek. My wszyscy, kochani, jak tu siedzimy, powinniśmy mówić, że obowiązkiem jest odpowiedzialność potem za to zwierzę. Bo ja jak to wszystko zobaczyłam przez te 2 tygodnie, ja się wstydzę, że ja jestem człowiekiem, ja się wstydzę, że należę do tej rasy ludzkiej, przyrzekam. Wstydzę się. I płakać mi się chce i koniec, już kończę.
Bardzo, bardzo,
Ale skoro jestem tym człowiekiem, to chcę wykorzystać ten głos. Bo nikt nie ma prawa zamykać schronisk z naszymi polskimi zwierzętami i utrudniać zbierania dowodów i ratowania tych zwierząt. Nikt. Zdjęcia katowanych zwierząt z takich miejsc muszą być podawane do organów ścigania.
bardzo,
Doprowadziliśmy do obozów śmierci i męki na terenie całej Polski dla zwierząt naszych pieniędzy.
bardzo, bardzo dziękuję pani. Proszę zmierzać do końca, dobrze?
Ja tylko ostatnie zdanie, ostatnie. Ja tylko do tych kierowników i kierowniczek, którzy są kryci przez wójtów i prezydentów miast. Sukcesywnie będziemy was demaskować, bo ludzie w Polsce kochają zwierzęta i wam tego nie wybaczą. Więc mój apel jest taki, do końca życia będziecie żyć z łatkami morderców, więc zastanówcie się jako przedsiębiorcy, już nie z pozycji empatii czy litości, czy będzie wam się to opłacać biznesowo. Taka łatka. Dziękuję wszystkim dobrym ludziom, wszystkim wam dziękuję, którzy tu siedzicie. Tym, którzy dobrze prowadzą schroniska i wolontariuszom, którzy całe życie robią to, co ja przez 2 tygodnie.
Dziękuję bardzo.
Wszystkim wam dziękuję. Przywracacie mi wiarę w człowieka.
Bardzo dziękuję. Dzięki. Ja też dziękuję za to ostatnie zdanie, bo ja chciałabym, żebyśmy nie mieli wrażenia, że każde schronisko w Polsce jest mordownią.
Dlatego powiedziałam, że dziękuję tym dobrym.
Tak, bardzo pani dziękuję za to zdanie, bo słuchajcie państwo, jest bardzo